Hej, witajcie moi wszyscy widzowie. Na początku oczywiście powiedzmy o tym, jak zdobyć primogemy na te losowania, więc po pierwsze dostajecie za aktualizację trzysta primogemów, od razu sobie odbiorę, więc mamy tutaj na spokojnie trzysta primogemów do odebrania. Dodatkowo z takich innych eventów, no to po pierwsze mamy powiedzmy event za otwarcie nowego terenu w Natlan. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście odcinek z tego. Oczywiście wiem, że to pewnie trochę czasu minie, bo dopiero za tydzień będę, pewnie zrobię kolejny, bo zanim to zrobię, to trochę czasu potrwa, ale jeżeli chcielibyście na film z zamówienia tego eventu, bo no, na pewno są ciekawe nagrody, przede wszystkim chyba z najciekawszą nagrodą jest ten postać Ororon. Tutaj Primogem się dostaje, nie wiem ile się można dostać, ale wydaje mi się, że też może, może tak koło tysiąca, no może trochę mniej, ale wydaje mi się, że na pewno trochę tych Primogemów będzie. Następnie tutaj nagrody za zwiedzanie tego terenu nowego można dostać łącznie, łącznie czterysta, jeżeli się tam osiemdziesiąt procent tych nagród zbierze. Czyli powiedzmy mamy siedemset, nie licząc tego eventu. Tutaj macie jeszcze jakieś tam zadanie związane z nową postacią, o niej opowiem za chwilę. Macie kolejne sześćdziesiąt, macie już łącznie siedemset sześćdziesiąt. Same test też macie po dwadzieścia na postać pięciogwiazdkową, czyli macie już łącznie osiemset. W sumie tak nie licząc tego eventu, no to mamy osiemset primogemów. No czyli daje nam to skromne pięć losowań, ale podkreślam, można jeszcze zdobyć pewnie w tym evencie sporo tych primogemów, więc myślę, że po tym filmie z tego nowego eventu, no to na pewno wam powiem, ile tych primogemów można łącznie dostać, więc wydaje mi się, że może być nawet około dwóch tysięcy, jeżeli, jeżeli będzie to jakiś tam event, gdzie da się zdobyć więcej. Oczywiście nie oczekuję, że to będzie event pokroju typu w Liyue, co był na chiński Nowy Rok, ale wydaje mi się, że trochę tych primogemów będzie. Więc wydaje mi się, że na spokojnie może być tak powiedzmy nawet dziesięć tych losowań, więc no trochę coś tam można polosować. A dziś, a postacie dzisiejsze no to są całkiem ciekawe. A dlaczego ciekawe? Otóż są dwie nowe postacie. Jedna jest to postać pięciogwiazdkowa, nazywa się Varesa. Druga jest to postać czterogwiazdkowa, Iansan. No myślę, że tego Iansana no to pewnie część już kojarzy, jeżeli grało fabułę z Natlan, no to wie, że to postać. Trochę mnie zastanawiało, dlaczego tej postaci jeszcze nie ma, ale, ale na szczęście już ją dodali. Myślałem, że, że, że będzie trochę wtopa, że nie dodali tej postaci, ale niech będzie. Jeszcze oczywiście są inne postacie, które już były dostępne wcześniej. Xianyun, czy jak to się wymawia, no to była dostępna w sumie tylko raz, też rok temu na ten chiński Nowy Rok w Liyue. Chevreuse, ona jest dość często, więc o niej nie powiadam. Gaming też był ostatnio w tym evencie na chiński Nowy Rok. W sumie nawet w tym był roku do zdobycia z tego eventu, ale z Wishu no to też był dostępny w tym samym czasie, to Xianyun chyba wcześniej nie był, może się mylę.
Dobra, więc teraz przejdźmy do pięciu postaci. Najpierw opowiemy o tych postaciach pięciogwiazdkowych, potem będą czterogwiazdkowe. Oczywiście wspomnę powiedzmy o tym, co sądzę o tych postaciach powiedzmy w samej grze, a jeżeli chodzi o to, jak sobie radzą w walce, no to, to pokażę wam później. Także zaczynamy od Varesy. Jeżeli chodzi o tą postać, no to ciężko mi ją ocenić, bo jest to nowa postać, ciężko mi ją ocenić, czy raczej oceniam pozytywnie, czy, ne- czy negatywnie. Z wyglądu bym powiedział, że jest całkiem niezła, chociaż wydaje mi się, że jakby ta postać była w tle, no to według mnie lepiej wygląda niż to, co dali tutaj. Chociaż no jednak trochę bardziej pokazuje moc tej postaci. Zobaczę, jak, jak to wygląda w tym evencie, jak wygląda ta postać, czy, czy jest spoko, czy nie, to ewentualnie wam dopowiem w następnym filmie, więc to jest w sumie tyle o tej postaci, przejdźmy teraz do walk. Dobrze, teraz na ekranie widzicie Varesę, jest to postać Elektro, jej bronią jest Catalyst. Jeżeli chodzi o postacie, które mamy do pomocy, no to mamy jeszcze dodatkowo postać Pyro, czyli chcę wykorzystać combo Overheat. I teraz widzicie jej szybką umiejętność, czyli w sumie podobnie tak jak większość postaci z Natlan, czyli, czyli ma jakieś tam umiejętności związane z poruszaniem się. Tutaj mam na przykład bardzo szybkie bieganie, nawet można chodzić po wodzie. Mojżesz, czy to ty? Dobra, <laughs> nie, nie żartujmy, to, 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 to był taki sobie żart, że po prostu masakra. Nawet chyba to nie był Mojżesz, dobra, nieważne, wracamy do walki. I teraz widzicie w walce, ja tutaj przed tutaj samym testowaniem tych postaci sprawdzałem powiedzmy te ataki, jak to wygląda. No i tutaj jeżeli chodzi o walkę, no to tutaj zobaczyłem, że najlepiej jest po prostu przytrzymać ten szybki atak, to znaczy zwykły atak i wtedy ta postać podskakuje, potem uderzając zadaje bardzo wysokie uszkodzenia. Jeszcze w dodatku ona się trochę leczy, więc myślę, że możecie nadawać jako postać do walki na pierwszą linię, chociaż no, nie ma zbyt dużo życia, bo tylko dziewiętnaście tysięcy. Ale jednak to leczenie powiedzmy trochę ją y, poprawia tą sytuację, więc może tam powiedzmy nawet trochę zebrać, bo jeszcze zanim ona padnie, no to na pewno tych kilka, kilkanaście uderzeń zrobi. Widzicie, bez żadnych umiejętności, bez żadnej pomocy jakichś tam innych typów, dwadzieścia tysięcy, no to naprawdę jest bardzo dobra wartość. Wiadomo, czasami można ją skontrować, ale wydaje mi się, że w takiej walce naprawdę bardzo fajnie sobie radzi. W dodatku fajne w tej postaci jest to, że tutaj nie, nie trzeba używać innych typów. Widzicie, że ona sama w walce sobie daje radę. Wiadomo, pewnie postacie, które ma do pomocy, no to pewnie dają jej jakiś tam bonus, że robi na pewno większe obrażenia, ale wydaje mi się, że... O, i macie teraz umiejętność specjalną. No, umiejętność specjalna, no nie jest jakaś tam super mocna, ale... Ale powiedzmy może być. Więc jeżeli chodzi o tą walkę, no to widzicie, że ona naj, najlepiej sobie radzi z tą zwykłym atakiem przy, przy przytrzymaniu i to uderza naprawdę bardzo, bardzo fajne uderzenie. Widzieliście, naprawdę bardzo szybko to poszło. I naprawdę wydaje mi się, że Varesa naprawdę może być całkiem niezłą postacią do walki.
Oczywiście, jeżeli ma jakieś tam wsparcie innych typów, no to na pewno wam to pomoże. Ale samemu, jeżeli nie trzeba jakichś tam dodatkowych postaci, które dają jakieś tam dodatkowe wzmocnienie, no to nawet sama potrafi naprawdę zrobić bardzo wysokie obrażenia. Chociaż pewnie trzeba jakieś tam, pewnie jakieś tam combo postaci odpowiednio zrobić, żeby ona takie efekty dawała. Ale naprawdę postać mi się mega podoba, jeżeli chodzi o walkę. Nie wiem, jak to będzie fabularnie, ale wydaje mi się, że jeżeli fabularnie, jeżeli chodzi o samą postać, będzie naprawdę fajną postacią, no to naprawdę zastanawiam się nad tym, czy jej po prostu nie wywiszować, bo naprawdę wydaje mi się, może być to całkiem niezła postać i naprawdę, jeżeli mi się spodoba nawet fabularnie, no to mówię, ja na pewno będę chciał ją wywiszować, chyba że okaże się, że no nie jest to jakaś tam postać, która samą sobie daje radę, tylko trzeba mieć odpowiednią drużynę. Ja mówię, ja jakiejś tam drużyny mocnych nie mam, ale zobaczymy, jak to będzie. Na razie naprawdę oczekuję dużo tej postaci, naprawdę widzieliście, mega sobie radzi. Ale dobra, nie opowiadajmy dalej, przejdźmy w końcu do kolejnej postaci, czyli do Xianyun. Dobrze, to czas teraz na drugą postać pierwszą gwiazdką, czyli Xianyun czy Xianyun, nie wiem, jak to się czyta, przepraszam was widzowie. Wiem, że niektórzy będą się czepiali tego, ale nieważne, więc no. Jeżeli chodzi o tą postać, no to jeżeli chodzi o moją ocenę, o to, jak ona wygląda w grze, no to mówię, ona w sumie była tylko raz w fabule, może dwa razy się pojawiła. Jeżeli licząc event, no to jak widać raczej za dużo wpływu na, na świat nie ma, chociaż może nie jako postać taka do gry, ale powiedzmy, jeżeli chodzi o taką postać w fabule, no to tak, jeżeli ogólnie, jeżeli ktoś dobrze zna fabułę, jeżeli wie, o co chodzi, no to na pewno pojawia się częściej. Natomiast w samej tej postaci, no to niestety już trochę rzadziej, ale, no ale powiedzmy, że jacyś tam na pewno sympatycy tej postaci mogą być, więc wydaje mi się, że ktoś może chociaż sam, z samego zapodobania do tej postaci ją zdobyć. Natomiast jak sobie radzi w walce, to pokażę wam za chwilę. Dobrze, więc teraz powiedzmy o Xianyun. Jest to postać Anemo, korzystająca z Catalyst, czyli magia. Do pomocy mamy postacie też Hydro oraz Pyro, więc są całkiem nieźle. Zacznijmy od tego, jak sobie radzi w walce, więc no na razie tutaj korzystam z zwykłych ataków. Jeżeli chodzi o, o te jej umiejętności, no to za chwilę wam pokażę, jak to wygląda. Na razie korzystam z innych. O, i teraz macie jej umiejętność. Widzieliście, naprawdę spoko to wygląda. Możecie się wznieść w powietrze i, i zaatakować, zadając całkiem niezłe obrażenia. Tutaj teraz w tle macie Gaminga, czyli postać, która za chwilę będzie omówiona, bo też jest dostępna z Wishów. Jeżeli widzicie, no to tym szybkim atakiem jej siedem tysięcy zadajemy bez, bez żadnych połączeń typów. Przypominam, że Anemo jest to typ, który powiedzmy łączy te inne, inne typy, no poza Dendro oraz Geo, więc naprawdę jest to typ dość uniwersalny. Widzieliście, pojawi się moc Elektro ze względu na to, że ten mega Hilichurl po prostu korzysta z elektrycznej tej kosy. To nie jest kosa, wiem, ale Już powiedziałem kosa, to niech będzie. Dobra, teraz Gaming. Widzicie, raczej ta postać nie jest do używania jako główna, raczej jako wsparcie. Też jakoś tam dużo życia nie ma, szesnaście tysięcy, no prawie siedemnaście, więc to, to nie jest to niestety dużo życia. Więc no raczej nie wykorzystujemy tej postaci do walki mm, jako pierwszą, tylko raczej powiedzmy do wsparcia, tak jak teraz widzicie. Atakujemy nieźle, tutaj sobie radzimy. Teraz korzystamy z pomocy innych postaci, no to już nie wygląda zbyt ciekawie, po prostu nudne klikanie i klikanie, po prostu nic ciekawego się nie dzieje. Teraz Gaming, to niestety mało życia zostało mu, ale to już nieważne. Używamy teraz supermocy i teraz widzicie supermoc. No coś tam trochę się podleczyła, coś tam trochę atakuje, raczej skubie, więc no i umiejętność specjalna raczej to nie jest takie do atakowania jedny, jednego przeciwnika, tylko raczej do, tylko do użycia na kilka, więc widzicie, to nie była jakoś tam najlepiej użyta umiejętność, ale jeżeli, jeżeli chodzi o testowanie umiejętności tych specjalnych, tych mocnych, no to no niestety nie jest to zbyt proste, bo tutaj musisz najpierw to naładować, potem zaatakować. Więc no niestety przetestowanie tego no to nie jest zbyt komfortowe, bym musiał ze dwa razy sprawdzić, jak to sobie radzi. O. Teraz to wygląda tak. Znowu używam szybkiej umiejętności i tutaj ładnie łączenie typów dało robotę. Teraz Gaming atakuje. Pyk też się trochę podleczył. Teraz Xingqiu i znowu y, Xianyun i pokonuję przeciwnika. Więc widzieliście, całkiem nieźle sobie poradziła. Może nie aż tak bardzo jak te, ta poprzednia Varesa, ale naprawdę też jest to niezła postać. Także podsumowując, w sumie Xianyun też wydaje mi się całkiem niezłą postacią, też całkiem nieźle sobie radzi. Może nie jest to na pewno najlepsza postać na świecie, ale naprawdę też w walce nie ma na co narzekać, też daje sobie radę. Więc jeżeli już macie kilka jakichś tam najlepszych postaci, no to wydaje mi się, że tą postać też można rozważyć jak najbardziej. A teraz przejdźmy do postaci czterogwiazdkowych, czyli po prostu szybka przewijka, po prostu powiedzenie, jak sobie to radzi w walce. Dobrze, zostały nam w sumie do omówienia postacie czterogwiazdkowe. Pierwszą postacią jest Iansan, czyli też nowa postać. I jest to postać elektro korzystająca z włóczni. Jeżeli chodzi o jego szybką umiejętność, no to za chwilę wam pokażę. Odpalacie i uuu, naprawdę, naprawdę, no jeżeli chodzi o taką małą postać, no to po prostu ta prędkość po prostu mnie zszokowała, naprawdę. Naprawdę kurka wodna, naprawdę to pędzi, nie, nie powiem jak, bo nie wiem jak to pędzi, ale naprawdę pędzi potężnie. Ferrari można powiedzieć, może nawet szybciej. Dobra, teraz są przeciwnicy. Jeżeli chodzi o postacie to pomocy, no to mamy postać Pyro. Niestety to, co mnie martwi, no to jest ilość tych postaci Pyro, aż trzy, no niestety Nie wiem, nie wiem po co oddali aż trzy postaci Pyro, ja raczej wolałbym dać maksymalnie dwie, raczej dawanie trzech postaci tego samego typu, no to nie jest zbyt y, optymalna kombinacja, bo niestety nie daje nam to żadnego y, dodatkowej mocy. Dwie dają, ale trzy no to niestety już nie. Znaczy trzy dają tą samą co dwa, więc no noszenie trzech tych samych to jest bez sensu, ja bym dał raczej dwie. Dobra, ja to gadam o bzdurach, a nie skupiam się na walce. Jeżeli chodzi o walkę, no to widzicie, coś tam robimy, coś tam skupiłem po kolei, ale widzicie, no raczej też nie jest to postać do walki na pierwszą linię, bo niestety nie zadaje ona zbyt dużo życia. No tak samo punkty wytrzymałości też, też nie powalają, więc no niestety też raczej jest to postać do używania jako wsparcie. <clears throat> Jeszcze z takiej krótkiej oceny, no to no jest to postać niska, więc no w sumie wydaje się, że to jest taka dziecięca postać, chociaż mimo tego, że ja lubię takie postacie dziecięce, tak no jednak no, ta postać niezbyt mi się podoba. To znaczy nie mówię, że jest zła, tylko mówię, no nie pasuje mi do tych, tego typu postaci. I jakbym miał powiedzieć, no to z tych postaci takich dziecięcych z tego regionu, no to Kachina jest zdecydowanie lepsza, zdecydowanie mi się bardziej podoba. Dobra, my to kończymy, zostało nam dwóch przeciwników do pokonania, w sumie teraz jeden, potem pojawi się drugi. Dobra, przepraszam, wezmę sobie łyk wody, bo do tego gadania no niestety trochę w gardle suszy, więc no trzeba się napić. Jakby co, to jest zwykła woda, tam mleko gazowana, więc żeby nie było, że ja popijam coś innego. Dobra, wracamy. Teraz używamy umiejętności. Więc no walczymy. No, trochę się męczymy, ale no coś tam zrobiliśmy. Więc no w sumie w skrócie Iansan, no raczej średnia postać do walki, jedynie ta bieganie jest ciekawe. Teraz czas szybko na drugą. Dobra. Więc od razu przejdźmy do drugiej i teraz mamy postać, której szczerze nienawidzę, czyli Chevreuse. Dlaczego nienawidzę? No dlatego, że nie potrafię po prostu jej wykorzystać, po prostu nie potrafię nią walczyć, nie wiem. Nie wiem, ja już chyba już kilka razy byłem na trialu i po prostu nie mogę znaleźć dobrej taktyki, żeby, żeby nią dać radę. Tutaj próbuję różnych tych kombinacji, ale po prostu nie, nie jestem w stanie znaleźć odpowiedniej formacji, żeby wykorzystać ją jak najbardziej optymalnie. Dobra, jeżeli chodzi o samą postać, no to jest to postać Pyro korzystająca z włóczni. Do pomocy mamy postać Elektro, więc chcemy zrobić combo overheat, tak jak w poprzednim.
You've been a naughty boy.
Ogólnie ta walka może trochę potrwać, ale no niestety, mówię, jakoś nie jestem, nie potrafię dobrze wykorzystać tej postaci tego komba. Nie wiem dlaczego, ja po prostu... Jeżeli, jeżeli miał, miałbym zrobić ranking, powiedzmy, graczy, którzy wykorzystują tą postać i wiedzą, jak nią grać, no to ja bym się znalazł na samym dole, nawet bym był pod tabelą, więc no <laughs> tak to tragicznie wygląda, dobra.
Jeżeli chodzi o moją taktykę, no to właśnie próbuję wykorzystać to combo overheat, ale no, to znaczy, no over, tak, to jest chyba overheat, więc no niestety, to znaczy na szczęście dobrze powiedziałem, bo chciałem powiedzieć Electro Charge, ale to jest dla wodnych i elektrycznych, a to jest ogniste i elektryczne, więc to jest combo overheat. Wiem, może pewnie powinno się wykorzystać tą supermoc, ale ja tutaj z supermocą specjalnie czekam na tych y, mocniejszych przeciwników, żeby po prostu pokazać, jak sobie radzi z tymi mocniejszymi przeciwnikami. No teraz wykorzystałem, no to wykorzystuję bomby. No nie jest to jakaś tam super y, mocną umiejętność, to znaczy nie jest zła, ale no nie jest to aż tak mocno. Tutaj za chwilę pokażę postać, która naprawdę posiada o wiele mocniejsze ataki. Ale to mówię, nie będę wam spoilerował, jaka to postać, chociaż no pewnie już wiecie, jaką postać, bo już mówiłem wcześniej, co będzie. Więc my tutaj kończymy, jakoś wykorzystuję te moce, jakie mam. Coś tam robimy, staramy się robić przynajmniej. I tak się zakończyła walka, więc to była Chevreuse. Przejdźmy teraz do ostatniej postaci, którą, tak jak się domyślacie, jest Gaming. Jeżeli chodzi o samą postać, no to jest to postać ognista, korzystająca z Claymora, czyli tak zwany gruby miecz. Główną zaletą tej postaci są obrażenia, widzieliście tutaj z połączeniem z umiejętnością Cryo. Naprawdę jego atak zrobił bardzo potężną robotę. Tutaj te duże slimy prawie na jedno uderzenie zostały pokonane, więc naprawdę to robi robotę. Niestety muszę powiedzieć, że dużą wadą tej postaci jest to, że bardzo szybko schodzi, naprawdę jego życie bardzo szybko znika, więc no jakbym miał powiedzieć, no to w sumie combo, które mamy, no może nie jest złe, jeżeli chodzi o samą taką walkę, powiedzmy, bo mamy postać Cryo oraz Anemo, czyli chcemy po prostu tworzyć tak zwane combo melting. Tak jednak moim zdaniem ja bym jednak dał jakąś tam jedną postać leczącą. Wydaje mi się, że jeżeli chcemy zrobić combo melting, no to wydaje mi się, że Qiqi byłaby dobra. Aczkolwiek jeżeli chodzi o te postaci czterogwiazdkowe, no to wydaje mi się, że znaczy można by było tutaj na spokojnie dać Baśkę, bo też wydaje mi się, że combo Vaporize mogło być całkiem niezłe. A może nawet tworzenie comba Burgeon, czyli, czyli połączenie wodnej, dendro oraz ognistej, czyli, czyli powstają bomby roślinne. I uważam, że to combo też, też wydaje mi się, że całkiem nieźle by dało sobie radę z tą postacią. Bo mówię, tutaj akurat postać lecząca by się przydała, bo to życie bardzo szybko schodzi. Aczkolwiek tutaj zaraz wam, zaraz wam tutaj przedstawię jedną rzecz, ale to dopiero na koniec będzie pokazana. Teraz widzicie, staram się tutaj jakoś unikać wykorzystania tej postaci, żeby po prostu mi ona nie padła. Wiem, że teraz powiecie, że trochę jak nob gram, że niepotrzebnie to robię, bo mogłem użyć No, od razu zaspoileruję umiejętności specjalnej, ale... <clears throat> Ale mówię, ja jestem przy-, przy-, przyzwyczajony do tego, żeby wykorzystać umiejętność specjalną dopiero w walce z bossami. Więc przepraszam za moją nieumiejętność w grze, ale ja powtarzam, ja jestem raczej graczem typowo for fun, a nie pod y, gracza jak najlepszego. Po prostu sobie gram, bo mi się ta gra podoba. Wiem, że ostatnio ta gra może nie wy-, nie wygląda najlepiej, jeżeli chodzi o sam gameplay, ale, ale mi tutaj chcę po prostu zobaczyć tą fabułę do końca, zobaczymy, jak to będzie. Dobra, teraz będzie nudny moment, gdzie będę walczył z jednym typkiem, będzie to trochę trwało. Ale zaraz będzie ostatni przeciwnik i wam pokażę tą umiejętność specjalną. I od razu odpalam. I widzicie, umiejętność specjalna pozwala nam się trochę, wy-, nawet bardzo wyleczyć, więc naprawdę pewnie niektórzy teraz mnie wyśmieją, że czemu nie użyłem jej wcześniej. Otóż dlatego po prostu zapomniałem, jak ta umiejętność działa. Jak, jak, jak grasz tutaj raz na jakiś czas tą postacią, no to można zapomnieć, bo tych postaci no, jest dość sporo jednak w tej grze. Więc no, może się zdarzyć. Tutaj kończymy tą postać. I tak właśnie wyglądał Gaming. W mojej opinii najlepsza postać z tej całej trójki, aczkolwiek pewnie każdy będzie miał swoją opinię. Ale jakbym miał powiedzieć, która z tych postaci czterogwiazdkowych Iansan, Chevreuse czy Gaming jest najlepsza, no to chyba moim zdaniem Gaming sprawia mi najwięcej, sprawia mi największą przyjemność z tych wszystkich trzech. Więc to były wszystkie postacie, które chciałem wam pokazać. Przejdźmy teraz do podsumowania. Dobrze, więc na sam koniec krótki przegląd postaci, takie podsumowanie tego wszystkiego, jak te postacie wpadły. Więc tak, Varesa. Jeżeli chodzi o Varesę, no to moim zdaniem jest to postać, która w walce naprawdę nieźle się spisała. Widzieliście, że całkiem fajnie bije, całkiem naprawdę dobrze sobie radzi. Szczególnie z tym połączeniem z tych z pyro postaciami naprawdę nieźle sobie poradziła. Wydaje mi się, że mogłem tak w walce dać, myślę, osiem plus, nawet może nawet dałbym dziewięć takie na dziesięć. Naprawdę bardzo fajnie się tą postacią walczyło, mi się akurat podobało. Myślę, że to były moje pozytywne wrażenia. Xianyun, jeżeli chodzi o tą postać, no to wydaje mi się, że też mógłbym dać niezłą ocenę. Wydaje mi się, że osiem na dziesięć byłoby jak najbardziej pasujące, bo jednak wydaje mi się, że tą Varesą trochę lepiej mi się walczyło, ale to nie znaczy, że ta postać jest zła, też wydaje mi się, że można ją wziąć. Ale no, mówię, jakbym miał porównać, która jest lepsza, czy Varesa, czy ta Shenyu, no to chyba Varesa jest zdecydowanie lepsza. Następnie tak. Iansan, no to całkiem okej, myślę, że nie ma na co narzekać. Wydaje mi się, że takie, no siedem takim powiedzmy z minusem na dziesięć mógłbym ją dać. Spoko postać, ale wydaje mi się, że na pewno nie najlepsza na świecie.
Chevreuse, no ja mówię, ja niestety z tą postacią się nie lubię, no nie, nie potrafię po prostu odnaleźć się tą postacią, nie wiem, jakoś, nie wiem, po prostu nie potrafię, nie potrafię znaleźć dobrej, dobrej taktyki, nie potrafię po prostu, ja nie czuję po prostu tej postaci, no więc no ocenianie tej postaci przeze mnie, no to jest trochę bez sensu. Ale jakbym ja miał oceniać, no to ja bym powiedział, że ja jej nie polecam, chociaż wiele osób pewnie się obrazi, ja bym dał takie no pięć na dziesięć, no niestety, no nie podoba mi się ta postać za bardzo. No i Gaming, Gaming naprawdę akurat z tych czterogwiazdkowych chyba najlepsza, też mógłbym dać na spokojnie osiem na dziesięć, naprawdę. Też się fajnie tą postacią walczy, ten damage. Jedynie tutaj problem jest to, że bardzo szybko mu życie schodzi, to jest niestety mały problem. Więc wydaje mi się, że postać lecząca byłaby jak najbardziej pasująca. Więc w sumie takie podsumowanie tych postaci. Czy są ciekawe wishe? No mówię ciekawe, szczególnie Varesa chyba ciekawa, nie dość, że nowa to jeszcze widzieliście, że w walce całkiem nieźle sobie radzi. No mówię, Xianyun też, też ok, ale mówię, raczej bym chciał Varesy z tych dwóch. I w ogóle zastanawiam się, czy może ją nie, nie wywishować w odcinku z tym eventem, bo wydaje mi się, że to będzie dobry moment na, na ogarnięcie tego, tego momentu. I to jest akurat postać, która mnie całkiem zaciekawiła, więc sami ocencie, czy chcielibyście odcinek z eventu i chcielibyście zobaczyć wishe, jak, jak losuję tą postać. Tak samo jak w tym poprzednim odcinku z tych eventów z Liyue, gdzie losowałem Shenhe, tak. Mam nadzieję, że chcielibyście, żebym zobaczył wishowanie Varesy. I w sumie to by było na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Dziękuję wam, moi widzowie, za obejrzenie materiału do końca. Mam nadzieję, że wam się taki filmik spodobał. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji oraz kliknijcie w dzwonek, aby nie przegapić następnych filmów na kanale. Oczywiście napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście film z, z eventu z tego Natlan, a może chcielibyście więcej filmów z Genshina, na przykład z innych rzeczy. To napiszcie w komentarzu, możecie też ocenić, czy wam się taki filmik spodobał. Zapraszam również was do mojego Discorda, link znajduje się w opisie filmu, a ja żegnam, do zobaczenia, na razie.